Wileński nie przypominał żadnego ze znanych mi uniwersytetów w Polsce, ponieważ założony jako Akademia Jezuicka w szesnastym wieku, miał samą architekturę dziwną. Arkady, liczona ilość podwórców. To był labirynt podwórców. Tak dużo podwórców, że jak opowiadano, są tam podwórza, na których nigdy stopa ludzka nie stanęła. Najpierw zapisałem się na polonistykę. Po paru tygodniach przeniosłem się, dlatego że ten wydział polonistyczny nazywał się Wydziałem Matrymonialnym, ponieważ tam były same panienki. Bardzo mało, mało było mężczyzn i to obrażało trochę moje macho, uczucia macho, prawda? Także to był, to był jeden z tych powodów. Ale zachowałem członkostwo w kole polonistów w sekcji twórczości oryginalnej. Żyłem życiem bardzo grupowym, powiedziałbym. Były te organizacje studenckie, poczynając od klubu włóczęgów. Także to było życie bardzo intensywne. Traktowałem moje studia prawa lekko. Studia polegały na tym, że tam trochę się słuchało wykładów, ale bardzo mało, ponieważ nie było wtedy mikrofonów. Profesor coś tam w brodę dukał, wszyscy siedzący nic tam nie słyszeli. No i cały rok akademicki to było życie literackie, i życie grupowe, i życie, czy życie sportowe. Natomiast kiedy przychodziła wiosna, gorączkowe przygotowywanie się do egzaminów. Rozpacz, bo się nic nie umiało. Natomiast patrząc z perspektywy na moje studia prawne, niewątpliwie niektórzy profesorowie na mnie wywarli duży wpływ. Między innymi Bronisław Wróblewski, który był profesorem prawa karnego. Jego interesowała instytucja kary w różnych społeczeństwach, a ja bardzo go ceniłem i z tego powodu cały kodeks karny umiałem na pamięć. Znajomość kodeksu karnego nie przydała mi się nigdy w życiu. Pod jednym względem przydała mi się w, przy rozmyślaniu o różnicy pomiędzy systemem sowieckim i systemami demokracji. Ponieważ system karny polski, jak i inne też e, kodeksy, za przestępstwo uważał tylko czyny wymienione w kodeksie.
Natomiast kodeks nazistowski i kodeks sowiecki były identyczne przez to, że za przestępstwo uważali nie to, co jest wymienione w kodeksie, ale nazistowski wszystko, co szkodzi interesom narodu niemieckiego, a sowiecki wszystko, co szkodzi interesom rewolucji. Natomiast co do pisania, pierwsze drukowane moje wiersze to była Alma Mater Vilnensis, takie roczne pismo, rocznik. No a potem zaraz przyszły Żagary, pismo, któreśmy razem redagowali i które narobiło w Polsce hałasu z powodu swoich jakichś takich radykalnych wypowiedzi i z powodu indywidualności, które tam były. W Wilnie powstał Związek Literatów Polskich, znaczy sekcja Związku Literatów Polskich, i organizatorzy szukali lokalu. I oczywiście przyszło, przyszło im do głowy, że to tam, gdzie był więziony Mickiewicz i Filomaci, byłoby najlepsze miejsce symboliczne. To była część klasztoru Bazylianów i mniej więcej ustalono, na jakim korytarzu były te cele, gdzie Filomaci byli więzieni. Uporządkowano to i w tej sali odbywały się posiedzenia, które nazywano środami literackimi. To była pewnego rodzaju instytucja w Wilnie. Ale obok, przy tym samym korytarzu, było parę pokoi jeszcze, które służyły w, w, w krytycznym wypadku na, dla gości jako noclegowe. Ja tam zdarzało się, że jak się bardzo upiłem, to sypiałem właśnie tam, w takim pokoiku, który prawdopodobnie był jedną z tych cel. Nasze młodzieńcze rozmaite awantury. Potem łagodniejemy trochę. Był pokój do wynajęcia z ogłoszenia, <laughs> no to ja nie szukałem specjalnie zaułka literackiego. Był pokój do wynajęcia. Wiesz, może dzisiaj się myśli o tym tak bardzo, gdzie Mickiewicz i tak dalej, ale wtedy to tak się nie myślało. A Mickiewicz to było niedawno. <laughs> W Wilnie w czasie mojej pracy w radio nie tylko były wielkie słuchowiska, Teatr Wyobraźni tak zwany, Była też, były też programy satyryczne nazwane Kukulka Wileńska. Jednym z promotorów tego był właśnie Hulewicz. Mieszkał w Wilnie wtedy Konstanty Ildefons Galczyński. I Galczyński tam pisał dużo tekstów satyrycznych do tej Kukulki. Ale raz zdarzyło się, że nie dostarczył tekstu i Byrski wysłał mnie do Galczyńskiego, żebym się upomniał o ten tekst, co się dzieje. Zastałem go golego, leżał goły na tapczanie i czytał Horacego. Więc ja mu e, mówię, panie Konstanty, no przecież pan obiecał tekst, gdzie jest ten tekst? Nie ma. No to potem Galczyński napisał list do radia. Był u mnie urzędnik Miłosz i stawiał jakieś niezrozumiałe wymagania. Wilno było miastem czarującym dlatego, że gdziekolwiek się stanęło, szczegóły starej architektury łączyli się z zielenią pagórków, lasów naokoło miasta. A równocześnie Wilno miało parki. Ogród Berezyński nad rzeką Wilenką. On był w czasach Mickiewicza ogrodem botanicznym uniwersytetu. A później był publicznym takim parkiem, ogrodem, znanym z tego, że po pierwsze, tam chodziło się na wagary z ze szkoły, no i tam stale pary się miętosili na, na, na ławkach, <laughs> prawda? Także to był taki, e, taki ogród randek. Na wagary do Bernardynki, na randkę do Bernardynki. Ile pośladków znały te ławki, ile dotykań, ile kształtów piersi, które coś przecie znaczyły dla tych studentów i dziełoj, a teraz nie znaczą nic.
Zawsze mnie interesowała ta dzwonnica, wieża obok katedry, ponieważ tam podobno palił się wieczny ogień za czasów pogańskich. I tam podobno był ten wieczny ogień w Wilnie, podtrzymywany przez kaplanów. I w tym samym miejscu budowano kolejne kondygnacje wieży. Także patrząc na te wieże, można widzieć, tak jak sloje drzewa w różnych epokach dobudowano te, te, te wieżę katedralną. Bardzo dziwna jest w literaturze polskiej, specjalnie literaturze romantycznej, zainteresowanie pogańską Litwą. Pogańską Litwą, śpiewami i, i bogami pogańskiej Litwy, którzy nie wiadomo, czy istnieli, ale w każdym razie wyobraźnia ustalała cały Olimp tych bogów. Zapoczątkował to zresztą Maciej Stryjkowski w szesnastym wieku, pisząc kronikę Litwy, z której czerpali masowo, znaczy nie wiem masowo, ale w każdym razie poeci późniejsi, włącznie z Mickiewiczem. Ja najbardziej chyba jestem przywiązany do Litwy muzycznie. Te wszystkie bardzo stare pieśni, które słyszałem jako dziecko, niezwykle silnie na mnie oddziałały. Wilno było, było miastem kawiarni oczywiście. Były, e, najbardziej znane były e, kawiarnie Strahla. E, Był Strahl czerwony, Strahl zielony, znaczy kilka Stralów, prawda? I kawiarnia Rudnickiego. E, ta kawiarnia była na rogu placu katedralnego. I tam odbywały się nasze częste zebrania. Nie tylko nasze, to znaczy młodszego pokolenia, tam przychodzili dziennikarze naszych trzech dzienników w Wilnie. Trochę Litwinów też przychodziło tam. Ta kawiarnia jest dla mnie pamiętna, ponieważ siedząc tam usłyszałem okropny grzechot żelastwa i zobaczyłem wjeżdżające na plac czołgi. To były czołgi sowieckie, to była okupacja Wilna. Nie mieli daleko jechać, bo granica była tuż, prawda? No ale to, była, to było takie symboliczne dla mnie, bo ta okupacja sowiecka trwała przecież bardzo długo, z przerwą na okupację niemiecką.
Jak wyliczyłem, w ciągu dwudziestego wieku Wilno zmieniało sztandary trzynaście razy. trzynaście razy coraz to inna armia zajmowała to miasto. Bardzo wiele mnie razy pytano, czy właściwie moje, moje książki i tak dalej to nie jest, nie jest dowód tęsknoty emigranta do utraconego kraju. Mi się nie wydaje, że tak. Trzeba byłoby rozważać o wpływie czasu na życie poszczególnego człowieka. W jaki sposób trwają wspomnienia, w jaki sposób na przykład pewne gatunki trawy czy kwiatów działają na nas emocjonalnie z dystansu po, po wielu latach. Przemijalność może być tylko w literaturze pokazana, dlatego że film nie ma środków na to. To znaczy przemijalność istnieje w języku, w tonie, prawda, jakim się opowiada. Dlatego że język ma czas przeszły i kilka nawet czasów przeszłych. Każdy pobyt w Wilnie jest dla mnie bardzo dużym jakimś wstrząsem. W każdym razie, jak tutaj jestem, to żaluję, że, że tu nie mieszkam stale.